Dziś pierwszy raz piekłem pizzę napolitańską w piecyku Diavola Pro wersja trzecia. Efekt? Zobaczcie sami.
Jeszcze można stóp pokazać.
Jak się okazało, kamień jest odwrotnie ułożony. Przy następnej pizzy postaram się już to poprawić. Myślę, że nie wpłynęło to zbytnio na jakość pizzy, jedynie spód był trochę mocniej zdeformowany. Postanowiłem nauczyć się robić prawdziwą napoletanę. Na start dwie kulki po 250 gram, hydracja 65%. Użyłem mąki Caputo Pizzeria. Mąkę, pomidory oraz mozzarellę można zamówić przez aplikację InPost Fresh. Na start dwie klasyczne margarity. Użyłem dwóch rodzajów mozzarelli. Niestety mozzarella Galbani nie wyszła zbyt estetycznie. Chyba za drobno ją pokroiłem. Smakowo uważam, że jednak mozzarella Galbani jest całkiem w porządku. Jeżeli chodzi o piecyk, postanowiłem zainwestować w przedsprzedaży w piecyk Diavola Pro. Dużo osób chwaliło poprzednią wersję, więc pomyślałem, że trójka powinna być jeszcze lepsza. Pierwszy raz mam do czynienia z piecem o tak wysokiej temperaturze. Już po pierwszym użyciu wiem, że to całkowicie inny poziom niż mój poprzedni piecyk Optima Napoli. Przede wszystkim wysoka temperatura i szybkie nagrzewanie to zupełnie inny poziom, ale też termometr, izolacja i wentylacja, która robi robotę. Czy wy też dostaliście już swoje piecyki? Podobno niektóre piecyki dojechały niekompletne. W moim przypadku wszystko jednak pasowało. Niestety jedna z pizz źle się przełożyła i trochę się zsunęło. Nauka trwa. Na samym końcu możecie zobaczyć, jak to wyszło. Jak na pierwszy raz jestem zadowolony. Tydzień robię kolejne, już będzie tylko lepiej. Będę mógł także więcej powiedzieć o piecyku. Zmierzę czas, w jakim się nagrzewa i inne szczegóły, które teraz niestety wypadły mi z pamięci. Dajcie znać, co sądzicie o piecykach kopułowych i czy nadają się one do nauki pieczenia pizzy napolitańskiej. Zapraszam do subskrypcji, oglądania moich eksperymentów i challenge'y jedzeniowych. Pozdrawiam.
Niestety trochę źle przełożyłem. Tak wyszło.